Witam. Dzisiaj będę chciał porównać w pracy dwie kosy. Obie są Oleo-Maca i nawet to może być ciekawe, dlatego że obie mają bardzo podobną moc i pojemność cylindrów. Obie są około 40 cm pojemności i moc 2,1 konia, ale różnią się ceną, dlatego że mam tu taką bardziej amatorską kosę. Jest to Oleo-Mac BCH 400 i mam też za 1300 zł i mam też troszkę droższą, czyli Spartę 441 tylko że u mnie jest w wersji 50Y, czyli na 50. rocznicę. Ona się od zwykłej różni tam plastikami, nie wiem czy czymś więcej. Na pewno ma troszkę inne plastiki. Także będę chciał zobaczyć, jak one obie pracują, dlatego że tak naprawdę są bardzo podobne, ale konstrukcje silników mają zupełnie inne, to są inne silniki. I będę chciał właśnie sprawdzić w pracy, jak one się różnią, bo jeśli chodzi o samą budowę, no to poza tym, że konstrukcja jest inna silników, to jakoś nie widzę ogromnej różnicy w jakości wykonania plastików i innych elementów. Nie ma dużych różnic moim zdaniem, więc ta różnica w cenie 600 zł, nie wiem, czy jest usprawiedliwiona właśnie inną konstrukcją silnika, czy ten silnik lepiej pracuje w tej droższej kosie, tego będę chciał się dowiedzieć. Ale zanim to zrobię, najpierw może chwilę pokażę Wam trochę te kosy z bliska, żebyście zobaczyli, jak wygląda jedna, a jak druga, a za chwilę pokoszę i wnioski z koszenia Wam powiem na koniec. A więc zobaczmy teraz z bliska, jak one wyglądają. Na obu są głowice Oleo-Maca. Na razie są różne żyłki, ale mam tu już przygotowaną żyłkę Hortmasza 2,7 okrągła. Zobaczymy, jak one pracują na tej żyłce. Same przekładnie wyglądają różnie w tych kosach. To nie są te same przekładnie. Jak nie zapomnę, to sprawdzę, czy się któraś z nich bardziej grzeje. Rury tej samej grubości. W ogóle jeśli chodzi o rurowanie, o tutaj ten wspornik kierownicy są identyczne. Rączki, jeśli chodzi o same chwyty, też są identyczne. Mają ten sam wzór, tylko mają troszkę inny plastik, innego koloru. Ale to jest ta moja Sparta jest wersją 50Y i w wersji zwykłej te rączki chyba są inne i wspornik też pewnie jest inny. Natomiast dalej mamy mocowanie szelek. Ono jest plastikowe. Poza kolorem jest takie samo plastikowe w obu. Tutaj w tej drugiej jest też taka gumowa osłona. W tej tańszej kosie jej nie ma. A tutaj dalej już te same silniki. To jest zupełnie co innego. Sprzęgła, silniki, osprzęt. To już jest całkowicie inne wykonanie, inna technologia, że tak powiem.
To nie są te same silniki. Także będziemy chcieli właśnie zobaczyć, czy, bo one się tak naprawdę głównie tymi silnikami różnią, ale w kosie to właśnie silnik jest najważniejszy i będę chciał zobaczyć, czy one pracują jakoś inaczej. Ta Sparta, ona jest troszkę tak jakby taka zgrabniejsza, troszkę jakby mniejsza, jeśli chodzi o silnik, ale to może być tylko kwestia ukształtowania obudowy, ukształtowania plastików. To, co mogę już powiedzieć, to że w tej kosie BCH tutaj troszkę przyjemniej się odpala, lepszy jest starter, przyjemniejszy. W tej drugiej jest troszkę mniej przyjemny, ale też jest ok. Nie mówię, że nie. Różnica nie jest duża, to jest odrobinę tylko, ale troszkę w tej się lepiej odpala. Zaraz odpalę i zobaczymy. Nie wiem, czy odpalą tak od strzała. Tak jak widzicie, obie dobrze odpalają. Trochę się różni praca silników, dźwięk, ale i sama praca też się troszkę różni. Także inne konstrukcje. Zobaczmy teraz w trawie, jak one sobie radzą. Pokoszę, a na koniec powiem Wam, jakie jest odczucie skoszenia, czy któraś z nich wydaje się być lepsza, mocniejsza i tak dalej. Ciężko mi określić, która z tych kos nie kosi szybciej, więc postanowiłem taki krótki sprawdzian zrobić. Zobaczymy, która skosi szybciej. Na krótkim odcinku w sumie, ale zobaczymy.
Teraz jeszcze w ramach ciekawostki pokażę Wam mniej więcej taki sam odcinek. Identyczny można nawet powiedzieć, ale skoszony na innej żyłce. Tym razem mam żyłkę Cedrusa, gwiazdę, ale to mi się w niej podoba, że ta gwiazda jest dosyć ciężka w stosunku do innych gwiazd, jakie miałem do tej pory. Ta jest dosyć masywna i ciężka, więc w takiej ciężkiej trawie myślę, że sobie dobrze poradzi. Zobaczmy. A więc skończyłem na dzisiaj. I jakie są moje wnioski z koszenia tymi dwoma kosami? Powiem Wam, że jeśli chodzi o czystą moc, to ja tutaj żadnej tak naprawdę różnicy nie widzę. Oczywiście charakter pracy tych silników się trochę różni i to, jak ta moc jest oddawana, czyli jedna kosa BCH 400 jest taka jakby bardziej bezpośrednia pod tym względem, natomiast ta droższa Sparta, ona jest troszkę tak jakby opóźniona, jeśli chodzi o wciskanie gazu, puszczanie gazu. Ona ma troszkę opóźnioną reakcję, ale to jest szczegół. Moc ogólnie moim zdaniem jest bardzo podobna, ja tutaj żadnych naprawdę różnic między nimi nie widzę. Odpalanie w obu przypadkach jest, a Wam te kosy jeszcze raz pokażę. Odpalanie tych kos bardzo przyjemne. Tak jak mówiłem chyba wcześniej już, że BCH, ta tańsza kosa, ma troszkę minimalnie przyjemniejszy starter, ale nieważne, czy odpalamy je od razu po wyłączeniu, czy po iluś tam minutach, za każdym razem odpalały mi od razu za pierwszym pociągnięciem. Nawet jak poleżały, nie wiem, tam powiedzmy 10 minut, jedno pociągnięcie i odpaliła każda z nich. Także pod tym względem są mniej więcej równe. Oczywiście ja tutaj oceniam te dwie kosy, nie biorąc pod uwagę ogólnej konstrukcji silników i trwałości tych urządzeń, tak? Ja mówię tylko o tym, jak się nimi kosi, jak one zachowują się podczas pracy. A więc czy moim zdaniem jest usprawiedliwiona różnica w cenie między tymi urządzeniami, bo przypominam, że jedna z nich kosztuje, Sparta kosztuje 1900, a BCH kosztuje 1300. Czy jest to usprawiedliwione? Powiem Wam, że na pierwszy rzut oka nie widać. Na pewno Sparta pracuje ciszej, w każdym razie jeśli chodzi o to, co ja słyszę w słuchawkach, bo ja zawsze w słuchawkach koszę. BCH tak jakby bardziej buczy i słuchawki tego dźwięku aż tak dobrze nie wyłapują. Także mi się wydaje, znaczy wydaje, jestem pewny, że mniej przyjemnie kosi się kosą BCH, jeśli chodzi o głośność i dźwięk. Jeśli chodzi o Spartę, to naprawdę tutaj w ogóle ten dźwięk nie przeszkadza, bardzo ładnie jest wytłumiane i tutaj nie ma takiego buczenia. W BCH trochę takie buczenie jest słychać. Nie ma, oczywiście nie jest to nic strasznego, ale jednak na długie koszenie to wolałbym zdecydowanie Spartę. Co poza tym, to co mnie zaskoczyło bardzo mocno w tych kosach, już po nawet dłuższym koszeniu, to to, że pamiętam z zeszłego roku, bo w tym roku pierwszy raz Spartą kosiłem, pamiętam z zeszłego roku, że tam bardzo mi się podobało, jak ona ma, no mimo że ona nie ma, tak jak widać, amortyzacji rozbudowanej, jednak dość fajnie amortyzowała albo małe drgania generowała. W każdym razie bardzo przyjemnie się ją czuło na rękach. Natomiast teraz jak kosiłem tymi dwoma kosami, to powiem Wam, że żadnej wielkiej różnicy między nimi nie zauważyłem, jeśli chodzi o amortyzację i to mnie dosyć mocno zdziwiło, ale powiem Wam, że to tylko częściowo, dlatego że później jak zmieniłem żyłkę z okrągłej na cedrusa gwiazdę, drastycznie się wszystko zmieniło. Naprawdę Sparta zaczęła się zachowywać zupełnie inaczej. Od razu amortyzacja stała się dużo przyjemniejsza. Naprawdę, no, to aż zdziwiony byłem, jak bardzo wygładzona się stała amortyzacja. Także tutaj nie wiem, o co chodziło, bo przy zamienianiu żyłki zamieniłem też głowicę, bo miałem tamtą żyłkę na jednej głowicy i kosiłem oboma kosami, więc jednocześnie z żyłką zamieniłem głowicę. Nie wiem, czy to kwestia głowicy, czy samej żyłki, ale naprawdę różnica była ogromna i mogę powiedzieć, że rzeczywiście Sparta, jeśli ma odpowiednią żyłkę, a może i też głowicę, to drgania w ogóle nie przeszkadzają. Naprawdę są bardzo, bardzo minimalne, prawie nie można nie zwracać na nie uwagi. Także jeśli chodzi o samą prędkość koszenia, to tak jak mówiłem wcześniej, nie widzę różnicy w mocy, ale za to jeśli chodzi o przyjemność skoszenia, czyli mniejsze wibracje i przyjemniejszy dźwięk, cichszy, to myślę, że warto dopłacić trochę więcej do Sparty, bo naprawdę na długie koszenia to przyjemniej się kosi tą Spartą. Poza tym jeszcze co miałem dla Was sprawdzić, to czy te... Mówiłem wcześniej też, że sprawdzę, czy przekładnie się grzeją tak samo i powiem Wam, że w tej tańszej kosie przekładnia po dłuższym koszeniu jest gorąca, ale można śmiało ręką trzymać, nie parzy. Natomiast w Sparcie nie da się utrzymać przekładni po długim koszeniu w ręku, bo po prostu parzy tak mocno. Myślałem na początku, że to też może być spowodowane tym, że źle nasmarowana, może trzeba smaru dołożyć, bo dzisiaj smaru nie smarowałem na początku przed koszeniem, ale dołożyłem smaru teraz niedawno i spróbowałem jeszcze raz i nic się nie zmieniło. Nadal ta przekładnia jest po prostu tak gorąca, że aż parzy w dłoń po koszeniu. Także tutaj ona się dosyć mocno grzeje. Generalnie rzecz biorąc, uważam, że obie te kosy po prostu zachowują się tak, jak przystało na swoją cenę. Tamta BCH 400 nie jest zła, zwłaszcza jak na cenę 1300 zł. Całkiem fajnie się nią kosi, ale jeśli chodzi o przyjemność skoszenia, to Sparta moim zdaniem jest dużo przyjemniejsza ze względu na lepsze wygładzenie wibracji. Naprawdę dużo lepsze. Oczywiście też, tak jak mówiłem, zależnie od żyłki, jak się okazało, bo tutaj, tak jak widać, chyba żyłka i głowica głównie wpływają na przyjemność z korzystania, na to, jakie są wibracje. Ale jak głowica i żyłka są odpowiednie, to wtedy jest elegancko i dużo przyjemniej się kosi niż tą drugą BCH 400. Jeśli macie takie kosy, to napiszcie coś w komentarzach, jak Wam się kosi, co Wy uważacie. Jak dla mnie obie fajne, obie warte swojej ceny, ale ta jednak droższa, nie bez powodu i bardziej mi się podoba. Tutaj jeszcze też zauważę przy okazji, że ten wlew tutaj mi się bardziej podoba, jest większy, korek lepiej wykonany, dłuższa szyjka, wyżej pociągnięte. Tutaj trudno przelać jest, dlatego że ma bardzo długą, grubą szyjkę. Praktycznie nie można przelać tego zbiornika. Natomiast tu jest pochylony, trochę mniejszy otwór, gorszy korek. Także jakość wykonania też się różni.
Ale tak jak mówię, dzisiaj nie oceniałem jakości i konstrukcji, tylko aby pracę i jeśli chodzi o pracę, to no tak jak mówię, obie dobre, ale ta moim zdaniem lepsza. Także tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie, zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.